Mojżesz powiedział do ludu: pamiętajcie o dniu, w którym wyszliście z Egiptu, z domu niewoli, gdy Pan wyprowadził was stamtąd mocną ręką. Nie wolno więc jeść nic kwaszonego. Wychodzicie dziś w miesiącu Abib, a gdy Pan wprowadzi cię do ziemi Kananejczyka, Hittyty, Amoryty, Hiwwity i Jebusyty, którą twoim ojcom poprzysiągł dać ci jako ziemię mlekiem i miodem płynącą, wówczas będziesz zachowywał w tym miesiącu te obrzędy. Przez siedem dni będziesz przaśniki, a siódmego dnia będzie święto Pana. Przaśniki będą jedzone przez siedem dni. Nie zobaczy się u ciebie nic kwaszonego i w całym twoim kraju nie będzie kwasu. W tym dniu wytłumaczysz swojemu synowi, mówiąc: to z powodu tego, co mi uczynił Pan, gdy wychodziłem z Egiptu. Będziesz to miał na ręce jako znak i między oczami jako pamiątkę, aby prawo Pana było w twoich ustach, gdyż mocną ręką Pan wyprowadził cię z Egiptu. Każdego roku w oznaczonym czasie będziesz przestrzegał tego postanowienia.
Wychodzenie jest czymś specyficznym dla wiary Abrahama, jest czymś specyficznym dla Żydów, dla chrześcijan, też dla muzułmanów, bo przecież wszyscy jesteśmy, jakoś nawiązujemy do, do Abrahama. I tak sobie myślałem, że dla Żydów, dla Żydów, którzy wychodzili z Egiptu, to wyjście z niewoli było jakimś rodzajem, używając tutaj takiego sformułowania, będę tutaj trochę nawiązywał do Tischnera, wychodzenia z kryjówki. Kryjówki, którą była niewola. Niewola sama w sobie jest jakimś momentem, gdzie człowiek musi się skryć, skryć za czym tęskni, skryć z tym, co jest dla niego najważniejsze, z tym, co, co jest jego tajemnicą. Musi się skryć przed prześladowaniami, przed uciskiem, tak? Jakby to słowo kryjówki, wychodzenie Żydów z kryjówek, myślę, też musimy widzieć w takim kontekście, w którym też jakby przepraszamy, my też chrześcijanie, mieszkańcy też Europy, za to, że nasi starsi bracia w wierze musieli ukrywać się w gettach, w gettach na, na początku z powodów religijnych, potem z powodu eksterminacji, kryjówek, w których, a w których jednocześnie może człowiek też, tak jak mówił Dawid, szukać jakiejś pewnej stabilizacji, tak, że człowiek się przystosowuje do pewnej sytuacji i kryjówka może być też drugą tożsamością. I niewola, niewola staje się dla Żydów jakby taką drugą tożsamością, do której są przyzwyczajeni i nagle Bóg im mówi, ale nie, wy jesteście moim narodem wybranym, wy jesteście dziećmi Abrahama, wy jesteście ludźmi wolnymi, nie możecie być w tej kryjówce. A wyjście z kryjówki powoduje trzy rzeczy, które lubię mówić, kiedy, kiedy idzie się w drogę, kiedy się wychodzi. To jest destabilizacja, zdezorientowanie i zadyszka. I, i każdy, kto idzie, kto wychodzi, będzie doświadczał tego zdezorientowania, zdezorientowania, destabilizacji tej swojej kryjówki, która daje nam jakieś poczucie bezpieczeństwa, bardzo pozorne, bo już wiemy, jak się w tym poruszać. I dla człowieka, który jest synem Abrahama, to jest ciągle wychodzenie i wchodzenie w tą destabilizację, zdezorientowanie i zadyszkę, co jakoś bardzo mocno jest wpisane, najbardziej chyba jest wpisane właśnie w historię narodu, narodu pierwszego wybranego, który ciągle doświadcza z powodu prześladowań, tego zdezorientowania, destabilizacji, ale także który, gdzie jest to wpisane po prostu jakby w drogę, w drogę też wiary. Te czterdzieści lat na pustyni, no to, to jest stałe doświadczenie destabilizacji, zdezorientowania, tak i zadyszki. Cały czas. Jakby jest to gdzieś bardzo mocno wpisane, wpisane w drogę, w drogę wiary. Ale jednocześnie jest to też takie wyjście, które miało być wyjście do ziemi obiecanej, ale się okazuje właśnie z powodu tego zdezorientowania i destabilizacji, że ta ziemia obiecana często gdzieś ucieka z, z horyzontu, że oczywiście wiemy, że ta historia czterdziestu lat, po czterdziestu latach drogi kończy się wejściem do ziemi obiecanej, ale potem szybko Pan Bóg pokaże przez historię, że ta ziemia obiecana to jest coś więcej chyba. Oczywiście yy, broń Boże nas, żebyśmy odmawiali narodu, narodowi żydowskiemu prawa do, do kraju, do swojego miejsca, ale myślę, że w takim duchowym znaczeniu ziemia obiecana to jeszcze jest coś więcej. I się to okazało w historii, że to jest przede wszystkim przymierze z Bogiem, to jest więzi rodzinne, to jest tradycja, to jest Tora, to jest język, to jest kultura, że ta ziemia obiecana to są po prostu relacje.
To jest miłość. Tak? Bardzo lubię taki komentarz do Pieśni nad Pieśniami. Może zdarzyć się, że rezygnacja z szukania uciszy w nas głos, który wzywa, by szukać do skutku. Może się zdarzyć, że zatrzymamy się, by podziwiać wspaniałości, które oślepiają. Nasyceni chlebem, manną, która zaspokaja głód na jeden dzień. Może się zdarzyć, że horyzont się zawęzi, podczas gdy serce nie będzie już oczekiwać tego, który przychodzi. Ale Bóg przychodzi zawsze, aż do chwili, gdy zapanuje w naszym życiu prymat miłości. Nie możemy sobie wyobrażać, że znajdziemy Boga raz na zawsze. Ten, kto kocha, jest owładnięty pewnym dynamizmem, doświad- doświadcza paschalnego charakteru egzystencji. Właśnie Pascha, która dla Żydów jest najważniejsza, a dla nas chrześcijan też, jest rodzajem tego właśnie paschalnego charakteru egzystencji, czyli ciągle bycia, bycia wychodzącym ku drugiemu. Przyjmując ryzyko wyjścia z siebie, o tym ryzyko mówił też Dawid, aby dotrzeć do drugiego, nie tylko w przestrzeni zewnętrznej, ale także w wymiarze wewnętrznym i odkrywa, że jego własnym dobrem jest zamieszkiwanie w drugim i przyjęcie go do siebie. Miłość każe patrzeć na drugiego nowym spojrzeniem, o szczególnej zażyłości, które sprawia, że ten drugi nie należy do sfery idei, nie pozostaje na progu, ale ma wstęp do mikrokosmosu naszego odczuwania. Jeśli naprawdę jesteśmy ludźmi paschalnymi, to musimy się spotkać. W historii Żydów ta chęć spotkania była czymś bardzo oczywistym. Myślę też oczywiście był pewien lęk, ale zobaczmy, Żydzi odnajdywali się praktycznie w każdej, w każdej, w każdej geograficznej szerokości, odnajdywali się praktycznie w każdej kulturze, a to raczej jakby te kultury, w których się znajdował, miały problem z obecnością Żydów. Także oczywiście to jest jakiś bardzo, bardzo jakiś skrót myślowy, ale że, że kultura żydowska i ta tożsamość, ta ziemia obiecana mogła być możliwa w każdych warunkach, gdzie właśnie drugi, drugi, ten inny, nie należy do sfery idei. No bo Żydzi idący do synagogi na Wolborskiej spotykali także katolików, spotykali ewangelików, spotykali prawosławnych. To nie była idea, to byli konkretni ludzie. Jak sobie pomyślimy o budowaniu różnych świątyń w Łodzi, które budowało się wspólnie. To był ekumenizm niezadekret-, niezadekretowany i nieteologiczny, ale praktyczny. Wspólnie budowanie świątyń, tak, w, w Łodzi. Ten drugi, ten inny nie był ideą, tylko był kimś konkretnym. A więc dialog międzyreligijny z punktu widzenia żydowskiego, chrześcijańskiego to jest właśnie ta dynamika paschalna, to, to ten moment wychodzenia, tak? Ale są takie momenty, kiedy trzeba w Sukot rozbić namiot i, i, i odpocząć i się spotkać ze sobą, tak jak my dzisiaj się spotykamy. Myślę, że, że dzisiaj to jest taki rodzaj namiotu, który rozbijamy, żeby się, żeby się spotkać i ze sobą porozmawiać i siebie nawzajem, nawzajem usłyszeć. I zakończę to Tischnerem, bo już mówiłem o tym Tischnerze, ale myślę, że ten tekst jest bardzo piękny, on dotyczy wielu obszarów w naszym życiu i myślę, że też dotyczy naszych relacji chrześcijańsko-żydowskich, ale w ogóle relacji międzyludzkich, że ten drugi, ten inny jest tą ziemią obiecaną. Dialog oznacza, że ludzie wyszli z kryjówek, zbliżyli się do siebie, rozpoczęli wymianę zdań. Początek dialogu, wyjście z kryjówki jest już wydarzeniem. Trzeba się wychylić, przekroczyć próg, wyciągnąć rękę, znaleźć wspólne miejsce do rozmowy. Miejsce to nie będzie już kryjówką, w której człowiek pozostaje sam ze swoim lękiem, lecz miejscem spotkania, zaczątkiem jakiejś wspólnoty, być może początkiem domu. Ile przeszkód trzeba nam pokonać, by rozpocząć dialog, ile cierpliwości, by go kontynuować. Trzeba nie tylko przezwyciężyć lęk i usunąć uprzedzenia, ale również znaleźć taki język, który dla obu stron znaczy to samo. Nie może to być język grupowy, ani tym bardziej język insynuacji, oszczerstwa, język oskarżeń, wykluczenia. Język rzetelnego dialogu jest język, językiem rzeczowym, a więc językiem, który przystaje do rzeczy. To, co czarne, nazywa się czarnym, to, co białe, nazywa się białym. Nie każda rozmowa człowieka z człowiekiem jest rzetelnym dialogiem. Rzetelny dialog sprawia prawdziwą rewolucję w życiu ludzi i społeczeństw. On jest jak wpuszczenie światła w mrok piwnicy. Bardzo często porównuje się prawdę do światła, które oświeca każdego człowieka na świat przychodzącego. Dialog, wnosząc światło, odsłania prawdę. Innymi słowy, innymi słowy przywraca rzeczom i sprawom ich właściwy wygląd. Teraz zaśpiewam też psalm. Dawid zaśpiewał psalm sto dwudziesty pierwszy, ja zaśpiewam psalm sto dwudziesty drugi. A są to takie psalmy, część psalmów tak zwanych pielgrzymkowych albo psalmy wejścia, tak? Po hebrajsku to nie pamiętam teraz tej nazwy. I też związane z Paschą. Pascha należy do tych trzech świąt, kiedy się chodziło, to jest tak zwane święta regalim, prawda? Czyli na nogach chodzone. I właśnie Żydzi, którzy szli do Jerozolimy, która jest szczególnym symbolem tej ziemi obiecanej, wstępując do Jerozolimy, bo Jerozolima na górze, śpiewali te psalmy wstępujące. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Właśnie stanęły nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem.
Jeruzalem zbudowane jak miasto, stanowiące zwartą całość. Do Ciebie pielgrzymują plemiona, plemiona Pana, zgodnie z prawem Izraela, by chwalić imię Pana. Tam bowiem stoją trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w spokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój będzie w Twoich murach, dobrobyt w Twoich pałacach. Przez wzgląd na moich braci, przyjaciół, będę Ci życzył pokoju. Przez wzgląd na dom Pana Boga naszego, będę się modlił o Twoją pomyślność. Modlitwa jest pełna światła. Poproszę Cię, Dawid, żebyś jeszcze zaśpiewał psalm, a przy okazji zapalimy tą menorę, chociaż są różne interpretacje z tą menorą. Od Konstantego Geberta kiedyś usłyszałem, że jak nie ma świątyni, to się nie powinno palić menory, ale, ale Dawid mówi, że w pewnych momentach dialogu można odstępować od różnych zasad, więc niech, niech to światło, które jest w nas, ale niech też będzie widoczne w menorze, która będzie się paliła. Także zapraszam, jak ktoś chce też zapalić. Mam zapalniczkę. Nie zapalniczkę, tylko zapałki. To, to, to pierwszy zapał, Dawidzie. Proszę. Potem ja zapalę drugą, a potem zapraszam chętnych, a pan Dawid będzie śpiewał.
Trochę wyższy.
No właśnie tak dzisiaj się składa, składa na tym dniu judaizmu, że, że wszyscy nas tutaj występujący mamy odpowiedni wzrost.
Idealnie.
Zapraszam chętnych.
Z głębokości wołam do Ciebie.
Zapalmy najpierw. Proszę.
Bar mitzwa, także można.
Tak jest.